Nie możesz.
Zaklinowałem się! Patrzcie. Patrzcie, co się w ogóle stało. W skarbie się zaklinowałem.
Jak można się w skarbie zaklinować?
Patrzcie na to. Te schody to ja postawiłem, jakbyś... Patrzcie na to. Widzę za to jest środek skarbu, czego normalny gracz nie może zobaczyć.
A co jest w środku?
Ha, pustka.
Nic, zgaduję. <laughs> Współczuję ci, Mati. Aptekę se użyj.
No już użyłem. Jack Jacka sobie.
Co?
Jack Jacka sobie piję. I dalej już chyba umieram.
Nie.
Dobra.
Zdążyłeś. Tak jak to jest impuls w tym niebieskim automacie, proszę.
Ale...
Oby impuls był. Nie ma.
Nie no, guys. Co się stało? A mogę budować. Zrobię hycla, może się odbuguję.
A przez te schody to się zablokowałeś, ty bać.
Nie przez te schody. To i tak się nie zablokowałem. To i tak by mnie to nie użyło.
No ale nie da się nic zbudować w tych schodach, a tak to może jakiś daszek, który cię wypchnie.
<laughs> Why?
No widzę typa. Dobra, idę na niego.
A ja jeszcze żyję. Ale już chyba nie.
No nie, poleciał sobie do wybuchu.
Czyli daszek sobie wybuduję jakiś. Nie mogę.
No bo schody.
Mogę się pobawić w edytację hycla. Postawię sobie ścianę. Powiem ci, przez takie coś edytować to jest extreme. Spróbuję jakiegoś wina zrobić, bo to jest chyba bez sensu.
Tak, tam 10 typów jest dookoła nami.
Czemu ja się zaklinowałem w ogóle? Tego gówna się nie da zniszczyć. Widzicie te kamyczki w środku skarbu? Tego żaden normalny gracz nie zobaczy. Tylko ja. Ofiara losu.
I robisz odcinek, co jest w środku skarbu.
Jej. Ty, mogę się ruszyć? Nie. Zaklinowałem się dalej. Nie mogę iść nigdzie ani nic.
Tej zony.
Zaklinowałem się! Jeszcze nic nawet nie mogę już robić, to mi się będzie nudzić. Domin, czemu ty tak daleko ode mnie? Ja tutaj być.
<laughs> Ja już jestem gdzieś indziej.
Ja tutaj być.
Stawiłeś mnie na pastwę losu.
No i tak, bym umarł tym bardziej na pastwie losu. Serio tu nie ma deskolotek, a mnie typy gonią.